Ubezpieczenie grupowe ma w naszym kraju długą historię, ale pomimo siedemdziesięciu lat istnienia oraz wprowadzanych modyfikacji, to w zakresie poważnych chorób, głównie onkologicznych, nie potrafi ono zapewnić dobrej ochrony. Diagnoza poważnej choroby, szczególnie onkologicznej, to dla każdego bardzo trudne przeżycie, dla rodziny chorego. To często także tragedia finansowa.
Proponowane świadczenia są zbyt niskie. Zwykle cztery do dziesięciu tysięcy złotych, czyli dwukrotność pensji to kropla w morzu potrzeb. Dla skuteczności leczenia potrzebny jest szybki dostęp do wysokich środków na bieżące wydatki, opłaty i kredyty.
Masz ubezpieczenie grupowe w zakładzie pracy. Zastanawiasz się, jak poprawić to, co już masz.
Może powinieneś pomyśleć o czymś więcej.
Twoje życie i zdrowie wymaga poważnej ochrony. Dziś jedna zwykła polisa na życie to za mało.
Aby to zmienić, możesz skorzystać z tak zwanego ubezpieczenia chorobowego. W ramach ogólnopolskiej akcji Onko Plus zapewniamy pracownikom wielu zakładów pracy oraz członkom ich rodzin unikalną ochronę chorobową. Jego zadaniem nie jest zastąpienie zwykłego grupowego ubezpieczenia, ale dostarczenie bardzo dobrej i wysokiej ochrony finansowej związanej z poważnymi chorobami, przede wszystkim onkologicznymi. A czy musisz być pracownikiem? Czy musisz przychodzić osobiście do biura? Absolutnie nie! Onko Plus możesz kupić także prywatnie. Całą polisę możesz wykupić online na onkoplus kropka org. Wszystko załatwisz zdalnie, z domu. Jednak jest jedna uwaga. Konieczny jest dobry stan zdrowia. Zwlekanie z podjęciem decyzji o ubezpieczeniu może zakończyć się bezpowrotną utratą możliwości zakupu. Po pierwszych badaniach, które zdiagnozują jakąś poważną chorobę, niekoniecznie nowotworową, może być za późno. Zobacz, na Onkoplus kropka org załatwisz wszystko zdalnie. Żadnych kolejek, żadnego czekania. Nareszcie coś prostego. Zrób to teraz.